Dla pieszych.
Nie jesteśmy na polskich drogach.
E, raport z polskich dróg między innymi w Faktach R M F F M to już teraz. Karolina Jackowska i Tomasz Staniszewski.
Czy Platforma Obywatelska opuści mównicę w sali plenarnej Sejmu?
Punktualnie ósma zatem rusza posiedzenie zarządu Platformy Obywatelskiej. Tam ma zapaść decyzja, czy protest kontynuować.
Za chwilę między innymi o politycznym kryzysie Paweł Kukiz w cztery oczy z Robertem Mazurkiem w porannej rozmowie w R M F F M.
A zaczynamy fakty właśnie od tych biało-czarnych polskich dróg. I na początek zasypane Podkarpacie na drogach biało, ślisko, ostrzega reporter R M F F M Paweł Pawłowski.
Paweł teraz w faktach. Gdzie przede wszystkim kierowcy muszą spodziewać się utrudnień?
Przede wszystkim w południowej części województwa nieprzejezdne są trasy pomiędzy Żmigrodem a Duklą oraz Bukowskiem a Sieniawą. To kolejno drogi wojewódzkie numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa oraz osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Trudna sytuacja również w okolicy Krosna i Leska. Tam na drogach zalega błoto pośniegowe. Śnieg nawiewany jest również z pól na autostradę w okolicy Rzeszowa.
Niebezpiecznie nie tylko na A cztery do Rzeszowa, także na autostradzie A dwa w rejonie węzła Konotopa na Mazowszu.
Tam dwa samochody osobowe zderzyły się z ciężarówką. Nikomu nic się nie stało, ale utrudnienia czekają was na pasie w kierunku Warszawy.
Najważniejsze są fakty.
Czy Platforma Obywatelska przerwie blokadę sejmowej mównicy? Decyzja w tej sprawie zapadnie na spotkaniu zarządu partii, które rozpoczyna się właśnie w tej chwili na Wiejskiej.
W Sejmie jest nasz reporter Patryk Michalski. Patryku, rozmawiałeś z posłami Platformy.
Jestem, dzień dobry.
Jaki jest ich plan na dzisiaj?
Postulaty Platformy się nie zmieniają, chcą dyskusji nad budżetem, mimo że ustawa budżetowa wyszła już z parlamentu i trafiła do prezydenta. Posłowie P O wciąż protestują, już sami, bez posłów Nowoczesnej. Dzisiaj w nocy na sali plenarnej było piętnastu polityków P O. Jak usłyszałem od Roberta Kropiwnickiego, nie zamierzają w najbliższym czasie jej opuszczać.
Będziemy tam do skutku, aż PiS zacznie poważne rozmowy z opozycją, a nie będą cały czas udawać, że nic się nie stało.
Zdaniem Kropiwnickiego nielegalnie uchwalony budżet będzie wymagał nowelizacji, co wprowadzi chaos oraz wzbudzi nieufność inwestorów i Komisji Europejskiej. Grzegorz Schetyna za kilka minut z posłami swojej partii będzie dyskutował nad planem politycznej gry na dzisiaj, ale jak usłyszałem nieoficjalnie, Platforma nie zamierza robić kroku w tył.
Paraliż parlamentarny bez precedensu, polityczny kryzys. Tak to, co dzieje się w Warszawie, komentuje francuska prasa. O poranku już po lekturze Marek Gładysz.
Dziennik Le Monde z jednej strony zarzuca obozowi rządzącemu autorytarne ciągoty, z drugiej podkreśla, że opozycja jest podzielona i jej wizerunek w oczach opinii publicznej jest coraz gorszy. Gazeta cytuje między innymi kontrowersyjny pobyt Petru w Portugalii oraz aferę wokół firmy Mateusza Kijowskiego, zauważając, że w sondażach popularności króluje ciągle Prawo i Sprawiedliwość. Nic nie wskazuje na to, by próba sił szybko się zakończyła i by polski parlament mógł wznowić normalnie swoją działalność, ostrzega renomowany dziennik ekonomiczny Les Echos.
Po tych francuskich echach politycznego sporu.
W warszawskim studiu R M F F M Robert Mazurek i jego poranny gość. Witamy.
Dzień dobry, w ten rześki poranek wita Państwa Paweł Kukiz, szef ruchu Kukiz piętnaście.
I dzień dobry, i Robert Mazurek, szef tej audycji.
E, otoczony Paweł Kukiz jest papierami, swoim fantastycznym tabletem, więc kawą, wodą.
Kawą, zasłoną.
E, panie pośle, to może jednak zaczniemy nie od pytania O te pańskie dokumenty, które pan tutaj przyniósł, tylko jedną prostą sprawę.
To żadne dokumenty, projekt uchwały wczorajszej mam ją tutaj przed oczami, nie, nie nauczyłem się na pamięć.
Dobrze, panie pośle. Ludzie mówią cyrk, ludzie mówią kabaret, ludzie różne rzeczy mówią, ale nawet w cyrku czy w kabarecie jest scenariusz. Kto pisze scenariusz tego wszystkiego, co się dzieje w Sejmie? Ktokolwiek?
Proszę pana, nie wiem, kto pisze scenariusz. Z całą pewnością duży wpływ na ten scenariusz ma obecna konstytucja z dziewięćdziesiątego siódmego, nieprecyzyjny, niechlujny akt prawny, który z drugiej strony dla partii politycznej jest świętym Graalem, bo partia, która po, posiądzie możliwość interpretacji tego czegoś, ma możliwość sprawowania władzy absolutnej, zawłaszczenia.
No dobrze, czyli scenariuszem nie, scenariusz niejasny do konstytucji, ale ktoś musi być reżyserem tego, co się dzieje.
Proszę pana, no jak, znaczy, tych reżyserów, gdyby tu był jakiś przynajmniej reżyser ściśle określony, no to nie mielibyśmy prawdopodobnie takich problemów. Tych reżyserów jest ze względu na ten fatalny, durny, durny ustrój polityczny, jest przynajmniej kilku albo kilkunastu. To są szefowie opcji politycznych, to są grupy nacisku lobbystyczne, finansowe, które są z nimi powiązane.
Mhm.
To są ci odtrąbi. Generalnie konflikt od, odbywa się na linii stara nomenklatura, nowa nomenklatura, z tym, że tej nowej jednak no, nie wrzucałbym do jednego, do, do jednego, no może to jest za, za, za bardzo obraźliwe słowo, e, jeszcze inaczej.
A kto jest nową nomenklaturą?
Konflikt e, tych grup, które, którym zależy na powrocie Balcerowicza, tak to bardzo ogólnie określmy, powiązane oczywiście również z zagranicznymi podmiotami, jak z tymi, z tymi, którzy wygrali wybory, no przede wszystkim.
Panie pośle, ale jak się, jak się pan spotyka z ludźmi, to ona, oni nie pytają pana, ale panie pośle, za co my wam płacimy?
Proszę pana, mnie jest wstyd przed ludźmi i w, za to, co się dzieje w Sejmie i za to bardzo ludzi przepraszam, ale naprawdę jestem tu w Sejmie po to, by, mówię od początku, czy z tego powodu jestem w Sejmie, że mówię, że bez zmian legislacyjnych, bez zmian w prawie, w regulaminie Sejmu, w konstytucji przede wszystkim, w regulaminie Sejmu wiecznie, no jak nie, popra- aha, no tak, myślałem, że, bo tak mi właśnie, bo tak mi właśnie ludzie odpowiadają, ale to i tak nic nie zmieni.
No rozumiem, nie poprawimy tej sytuacji. No, bez zmian nie poprawimy.
I ja wtedy dostaję już lekkiej białej gorączki.
A jakby to wszystko, co się dzieje w Sejmie, nazwał Paweł Kukiz rockman, Paweł Kukiz muzyk punkowy.
Proszę pana, nie mogę, bo jest za, za wczesna pora i pan mnie nie sprowokuje, proszę pana.
Dobrze, a to, co się dzieje w Sejmie, jakby, to, co to jest? Bunt w obronie demokracji, pucz, inni mówią Ciamajdan, a pan to nazywa zabawą w stan wojenny.
Nie, proszę pana, to jest... To zależy. To można różnych określeń używać i różne są powody różnych grup y, y, tego buntowania się. Uważam, że ci młodzi ludzie z Platformy Obywatelskiej no, chcą sobie przeżyć, mieć w C V wpisane, że on leżał na styropianie. Y, to jest pierwsza rzecz.
Ale tam nie ma styropianu przecież.
No ale to ja mówię tak, no to nie, to coś tam wymyślą. No, albo na książkach prezesa Kaczyńskiego leżał.
A z kolei jest też taka grupa, którą pięknie charakteryzuje mem, gdzie dwóch polityków Platformy Obywatelskiej siedzi sobie na tej, blokuje, czy siedzi na sali obrad, ale już jako blokujący.
Mhm.
I pytanie jednego z tych partyjniaków do drugiego, słuchaj, właściwie to dlaczego my, po co my tu siedzimy? A ten mu odpowiada, żeby nie siedzieć. I więc różne są, różne są powody, ale tak jak powiedziałem, bar, wie pan, ja najbardziej się obawiam, że to eskalowanie tego sporu może mieć również na celu, znaczy on przede wszystkim ma na celu obalenie tej władzy i przy powrót do...
No tak, ale to właśnie mówi PiS. To właśnie mówi PiS. Wy, wam tak naprawdę wcale nie chodzi o żaden budżet.
Ale to nie musi mówić PiS, bo to samo mówią również i, proszę pana, inne opcje polityczne. Nie chcę tu wkopywać <laughs> innych opcji, bo sobie tego nie życzą.
Ale to co?
Ale Kukiz piętnaście również tak mówi i, i, i przynajmniej jeszcze jedna opcja tak mówi.
Chodzi, chodzi o to, żeby, żeby obalić rząd PiSu, tak? No dobrze, tylko że y, posłowie PiSu mówią więcej. Tak naprawdę chodzi o to, że żeby podważyć budżet, no i w Brukseli zablokować transzę pieniędzy europejskich.
I, proszę pana, jeżeli to rzeczywiście, no jest takie prawdopodobieństwo, są różne, te, ale jeżeli to jest prawdą, to i, i byłoby to udowodnione, to osoby, które prowadzą tak, czy zmierzają do osiągnięcia takiego celu, powinny być postawione przed Trybunałem Stanu. To nie ma wątpliwości.
Ale kto powinien być w takim razie postawiony przed Trybunałem?
Proszę pana, nie wiem kto jest. Po pierwsze mówię, najpierw musielibyśmy się dowiedzieć, no to, to zmieńmy, to zmieńmy temat, bo szkoda czasu.
Ale nie dowiemy się tego, co pan myśli, że będzie jakieś tajne porozumienie zawarte na piśmie? No nie, ale pytanie jest bardzo poważne. Jeżeli, kto, no jeżeli ktoś gra, tak jak twierdzą posłowie PiSu, a, a sugerował pan wcześniej, na podważenie budżetu i na zablokowanie transferów europejskich do, do Polski, no to tak naprawdę szkodzi interesom Polski.
No jakie? Na to, nie no, z całą pewnością, ale na to trzeba mieć dowody i te osoby, które mają takie intencje, bo, no, bo muszą działać też w porozumieniu z tymi podmiotami, które przyznają, e, przyznają te e, subwencje i tak dalej, czy jakieś, jakieś tam pieniądze.
Mhm. Panie pośle, dzisiaj, dzisiaj o dziesiątej,
E, te, takie osoby, jeżeli są dowody, powinny być, e, powinny być przeprowadzone śledztwo i takie osoby przed, podstawione przed Trybunałem Stanu.
dzisiaj o dziesiątej kolejna próba rozpoczęcia obrad Sejmu. Myśli pan, że się uda? Czy że Platforma znów będzie wszystko...
Ja nie jestem, proszę pana, od jasnowictwa. Jest pan świetny zresztą Jackowi, Jasnowidz Jackowski i tutaj proszę za, zapytać, jak on to widzi.
A jak...
Ja mogę powiedzieć, jak się zachowam, a nie jak widzę.
Nie, no nie. No właśnie, jak się zachowa w takim razie Paweł Kukiz i klub Kukiz piętnaście?
Za klub, jak pan wie, gwarantować nie mogę, dlatego że ten klub z wyboru, ten klub z wyboru jest klubem pluralistycznym.
No tak, bo to taki klub, zapomniałem. Jak się zachowa, jak się zachowa więc Paweł Kukiz?
Ja mam nadzieję, że klub za, zachowa się, Paweł Kukiz zaraz powiem, a klub zachowa się podobnie, yy, podobnie i yy, podobnie to będzie wyglądało jak szesnastego grudnia, kiedy to yy, raptem dwóch posłów yy, poszło na, na salę kolumnową, czyli większość, ogromna większość zagłosy, czy zachowa się wspólnie, podobnie, a zachowanie będzie uzależnione od tego, co się wydarzy. Z całą pewnością nie, nie wyobrażam sobie uciekania z sali plenarnej Przed jedną trzecią, a nawet mniej, bo w tej chwili podobno Nowoczesna nie ma blokować, chociaż panu Petru się zmienia wszystko.
Mhm. Nie ma blokować mównicy, tak.
No tak, ale pan Petru jednego dnia mówi co innego, piętnaście minut co, później co innego, w zależności kto mu tupnie i czy kto mu tam szepnie, no. Albo coś innego zrobi. W każdym razie, jeżeli posłowie, marsza, jeżeli marszałek nie będzie nawoływał posłów do opuszczenia mównicy, czyli umożliwienia obrad pod groźbą kary finansowej, a ci nie, stosują, nie zastosują się do, do jego poleceń, ja muszę mieć gwarancję, że ci posłowie zostaną ukarani finansowo, bo poseł jest równy zwykłemu obywatelowi.
Mhm, mhm.
I
No tak, ale to Paweł, panie pośle, no, poseł Nitras mówi tak, że jeżeli pan chce pomagać PiSowi, by ukarać posłów opozycji, to jak to nazwać? Zachowuje się pan jak ormowiec, milicjant, który na festiwalu w Jarocinie wlepiał mandaty za piwo na chodniku.
to jest świadectwo na to, że to jest świadectwo na to, tego typu wypowiedź pana, y, jak on się nazywa?
Tak mówił dla czystej polityki. Nitrasa?
Mitrasa?
Nitras.
Nitrasa, przepraszam.
Proszę.
Y, świadczy o tym, o fatalności obecnej ordynacji wyborczej, która nakazuje wybierać partię, która nakazuje, proszę mi dać skończyć, panie redaktorze, bo jestem poddenerwowany w ogóle tą całą sytuacją, i y, po, po, po nakaz, która pozwala, która nakazuje głosować na, kar- na partię polityczną i skazuje nas na inwentarz partii politycznej, a w związku z tym do Sejmu dostaje się często hołota.
Hej, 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 spokojnie, panie Pawle. <laughs> Zauważyłem.
No i co cała filozofia?
Ale kto jest hołotą? Kto jest hołotą? Kto jest ormowcem? O tym wszystkim porozmawiamy w części internetowej. Zapraszam wszystkich do pozostania z nami na R M F dwadzieścia cztery kropka p l, na interi kropka p l. Paweł Kukiz ciągle, ciągle w formie. Słuchaczom R M F-u serdecznie dziękujemy.
W formie. Przed, tuż przed psychiatrykiem, proszę pana, nie w formie.
Paweł Kukiz tuż przed psychiatrykiem? Co pan mówi?
No, proszę pana, tam ja widzę już po zachowaniach niektórych dziennikarzy, że też już ten pobyt w Sejmie w, z całą pewnością w, im... Proszę porozmawiać z koleżankami i kolegami, to no nie wszyscy są cynikami i, i, i ogromna y, liczba dziennikarzy również no, przeżywa te wszystkie sytuacje, które biorą się, biorą się, dzieją się w Sejmie.
Paweł, Paweł Kukiz, dobrze, ale pan powiedział wcześniej, że jakby przypadkiem skończyło się ten Sejm, to pan wróci na scenę i przynajmniej nie skończy w tworkach.
Wie pan, chciałbym, natomiast nie wiem, czy będę mógł, bo próbowałem ostatnio zaśpiewać piosenkę o miłości, zamknąłem oczy w studio i proszę pana, widzę kolegę Suskiego, kolegę Petru, kolegę Schetynę, siebie nawet widzę, tylko nie widzę tej miłości.
Ale, ale to może, to może zaśpiewa pan w duecie z Joanną Muchą. Ona ostatnio ujawniała talenty wokalne.
Pani posłanka Mucha nie przepada za mną, wątpię, by zgodziła się na taką formę współpracy.
No ale to może pan zaproponuje, no, no najwyżej dostanie pan kosza.
No niech pan będzie pośrednikiem, panie redaktorze, i
Na antenie R M F-u, proszę państwa, premiera, jeśli dojdzie do tej, do wykonania wspólnej pieśni Pawła Kukiza i Joanny Muchy.
pod warunkiem, że pan zorganizuje taką, takie zdarzenie.
Jeśli dojdzie, tak. Pan powiedział przed chwilą, że pan chce mieć gwarancję tego, by, że posłowie, którzy blokują salę posiedzeń, zostaną ukarani.
Proszę pana, nie może być tak, że bezkarnie jedna mniejszość terroryzuje większość. Powiem panu taką historię. Kiedy Kiedy, kiedy złożyliśmy dwa projekty ustaw zrównujący kwotę wolną od podatków posłów, zawartą w postaci tak zwanych diet, to wówczas posłowie Platformy Obywatelskiej i Nowoczesnej powiedzieli, że to jest bzdurny pomysł, ponieważ Sejm jest zakładem budżetowym i podobnie jak każdy zakład czy każda firma może przyznawać diety.
Mhm.
Natomiast kiedy dzisiaj mówię, że w prawie o strajku karane jest uniemożliwianie pracy dyrekcji czy nie, przeszkadzanie w podjęciu pracy reszcie, to oni mówią, że to nie jest zakład budżetowy. Więc na tym to polega. A konstytucja jest tak nieprecyzyjna, legislacja jest tak nieprecyzyjna, że właściwie wszyscy mają rację.
No to jak to będzie? Jest pan, zachowuje się pan jak ormowiec, jak mówi poseł Nitras.
Jako S B K, proszę pana, też słyszałem. Słyszałem, że jestem przeciwnikiem ustawy budżetowej.
A wlepia...
Słyszałem, że spotkałem się z Donaldem Tuskiem, proszę pana.
No nie, no ale dlaczego... Ale... A spotkał się pan? No właśnie, ale o właśnie.
Proszę pana, przed wyjazdem, na, kiedy, przy, kiedy jeździłem, już kiedy jeździłem na Ukrainę, pomagając Ukraińcom, pisowcy nazywali mnie banderowskim sprzymierzeńcem, a potem ci sami, ci sami pisowcy, którzy, którzy w tej chwili są na Ukrainie, a ja zaprzestałem pomocy Ukrainie ze względu właśnie na to, na to, na to epatowanie przez nich banderą, nazywają mnie agentem Putina.
Tak, bo to, to była jakaś sensacja internetowa. Panie pośle Pawle,
Więc to jest takie państwo, no klimat taki jest, sorry.
to panie pośle, a to kró- krótkie pytanie, bo to rzeczywiście był jakiś, była jakaś sensacja internetowa. Spotkał się pan z Donaldem Tuskiem we Wrocławiu czy pod Wrocławiem?
Ja już powiedziałem, wolałbym z siódmym królem Belzebubem się spotkać niż z Tuskiem. Ja w dużej mierze jestem w parlamencie dlatego, że muszę zmazać z siebie tę hańbę, że im uwierzyłem. Uwierzyłem w trzy razy tak, uwierzyłem, że będą jednomandatowe okręgi wyborcze, że będzie, będą obniżone podatki i tak dalej. I promowałem te partie, promowałem tych ludzi, którzy są cynicznymi oszustami. Cynicznymi oszustami, bandziorką, która zmieliła prawie osiemset tysięcy podpisów z petycją o zmianę ordynacji wyborczej. I muszę to naprawić. To jest jeden z powodów mojego pobytu w Sejmie. I nie, proszę nie traktować tego jako tłumaczenie. Myśmy złożyli już, do policja już poszukuje obywatela czy grupy obywateli posługujących się nikiem na Twitterze, którzy są autorami, bo do tego doszliśmy, mhm. autorami tej plotki i powołują się na posiadane materiały fotograficzne, jakieś audiowizualne i tak dalej, i tak dalej. Obawiam się, że może to być albo wariat i wtedy masakrą jest, że wielu dziennikarzy, no inteligentnych ludzi, na podstawie tej opinii kształtują sobie, czy tej plotki kształtują sobie opinię o mnie i rozpowszechniają dalej te plotki. Albo jest też druga sytuacja, może się okazać, czy po prostu wariat mógł być, ale może się też okazać, że jest to jakaś zorganizowana grupa, która, bo to jest na tym profilu mamy, już, już koniec, ostatnie zdanie, na tym profilu mamy no, no, peamy jakieś miłosne w kierunku PiS, że może to być na przykład nie młodzieżówka PiSu, a wówczas nie odpuszczę.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Albo wariaci, albo młodzieżówka, albo jakaś prowokacja. Dobrze, zostawmy to na sekundę.
To jest tak, jak ja bym pana pomówił o spotykanie w zoo ze słonicą na przykład.
Zostaw.
No i, i, i nie miał nic, proszę pana, i pan nie miałby do mnie pretensji, czy, czy potwierdziłby pan ten fakt?
Ja tutaj, ja tutaj mam nie słonie, tylko jakieś takie renifery albo jakieś takie jelenie.
No właśnie tak patrzę na te zwierzątka i myślę tak, co pan chce przez to powiedzieć.
Proszę pana, ja, że wspieram ekologów Panie pośle, a co by pan powiedział o takim dżentelmenie, który najpierw mówi, że <clears throat> uchwalanie budżetu w atmosferze, gdy nie do końca jest możliwość policzenia głosów, skontrolowania obraz, to jest skandalem. Będziemy się domagać powtórzenia głosowania, a później ten dżentelmen mówi, że budżet uchwalono zgodnie z prawem.
No niestety dżentelmen się dowiedział, że już...
Dżentelmen Kukiz się nazywał.
Tak, dżentelmen Kukiz się dowiedział, że były już, nie wiedziałem, że był precedens blokowania poprawek. To był, to była sytuacja, to była sytuacja chyba z Funduszem Kościelnym i Ruchem Palikota, gdzie również, czyli to jest zgodne z prawem. Ja sparafrazuję jedno powiedzenie.
Ale
Jest dura lex et lex. Ja mówię sed lex, przepraszam, sed lex, więc sed lex, więc, a w tej chwili można powiedzieć dupa lex, sed lex.
Sedlex.
Niestety mamy takie prawo, które w tej chwili po pokazuje, które ja jestem w stanie zagwarantować panu, że ta ustawa budżetowa jest nienaruszalna.
Mm. Miało być rano bez wulgaryzmów.
Ona została uchwalona zgodnie z prawem, a prawo mamy fatalne i od tego trzeba zacząć. Oni mi mówią w tej chwili, zgłosimy do Trybunału Konstytucyjnego. Ja mówię, my, teraz? Trybunał Konstytucyjny, Trybunał, to jest bardzo ważne, Trybunał Konstytucyjny jest partyjny, jest w tej chwili pisowski, możecie sobie zgłaszać, ja nad tym ubolewam, ale PiS potwierdzi, że to jest zgodne z prawem.
Michale, czy my możemy pana posła jakoś wyłączyć na chwilę?
Kiedy mówiliśmy dwie trzecie posłów, dwie trzecie posłów, ta kawa jest dobra, Dwie trzecie posłów, yy, dwie trzecie posłów ma wskazywać sędziów Trybunału Konstytucyjnego, to wówczas byłby sens skierowania tej ustawy budżetowej do, yy, do Trybunału.
Trudno zachować powagę o, pora, o poranku.
No pana, no ja wiem, że to pana śmieszy, ale mnie nie.
Panie pośle, spróbuję zadać jednak jakieś pytanie. Nie wiem, co prawda, jak pójdzie z odpowiedzią, ale spróbuję. To wszystko musi się jakoś skończyć. Jakie są możliwe scenariusze? Ryszard Petru, no ten dżentelmen, z którego pan kpi, że tak często zmienia zdanie, ale mniejsza z tym, bo sam pan zmienił zdanie w sprawie budżetu. Otóż Ryszard Petru proponuje: rozwiążmy parlament.
No tak, ale ja słyszałem, że Ryszard Petru poprzez rozwiązanie parlamentu rozumie, zapytany tam przez kogoś, który dziennikarze pytają go, jak pan, co pan przez to rozumie, mówi, no po prostu nie przychodzimy do parlamentu. No wie pan, no nie wiem, jak, jak pan Petru widzi.
Dobrze, chciałby pan, żeby odbyły się szybko nowe wybory. Szybko, to znaczy pewnie najwcześniej mogłyby się i tak odbyć w maju.
Nie, proszę pana, ja chcę, żeby natychmiast Sejm podjął pracę nad zmianami legislacyjnymi i o tym mówię na każdym spotkaniu liderów, że tutaj jest wada.
Dobrze, a jakie jest, dobrze, w porządku, jakie są możliwe realne, realne podkreślam, scenariusze rozwoju tej sytuacji?
I
Bo to, bo ludzie naprawdę już mają tego dosyć.
proszę pana, ustawa budżetowa została uchwalona i ustawa budżetowa została uchwalona zgodnie z obecnie obowiązującym prawem.
Albo się śmieją, albo rwą włosy z głowy, ale...
A jeśli są jakieś wątpliwości, proponowaliśmy właśnie uchwałę, by te wątpliwości przedyskutować. Dlaczego w tej formie? No oczywiście można też skierować do Trybunału Konstytucyjnego, ale powtarzam, w sytuacji, kiedy mamy partyjny trybunał, tak jak mieliśmy zresztą partyjny trybunał w czasie P O P S L, bo wybierany przez tam jedną partię praktycznie, E, Nie ma to żadnego sensu, bo Trybunał jest pisowski i stwierdzi, że ta ustawa jest zgodna i, i również y, forma.
Pytałem pana o scenariusz, panie pośle, hop, hop.
Proszę pana, ja nie jestem tu po to, żeby scenariusze pisać, bo to jest Sejm Rzeczpospolitej, a nie telenowela. No niestety przypomina telenowelę, ale scenariusze nie...
Ale marną w dodatku.
Proszę pana, to się w ogóle zamieniło. Ja, śpiewak przestał śpiewać, śpiewa posłanka Mucha, śpiewak krzyczy o konieczności y, zmiany ustawy o y, Trybunale Konstytucyjnym i to jest no, dom wariatów po prostu. No.
No nie wiem, czy w takim razie pytać, ale, ale liderem opozycji w tym domu wariatów według sondażu dla Rzeczpospolitej jest Paweł Kukiz.
Pana, zależy kto pisze.
dwadzieścia cztery.
Jeżeli te y, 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 związane media z, ze stroną sorosowsko-barcelowiczowską powiedzą, że nie ma lidera, bo, bo przecież czytałem te na tematy i tak dalej, Newsweeki, one twierdzą, że nie ma lidera opozycja, ale najwy...
Ale i tak wychodzi na to, że pa... dwadzieścia cztery procent Polaków.
Ta, ale oni twierdzą, że nie ma lidera, ale najwyższą tam, to co jest w ogóle bardzo dziwne, ma Kukiz.
Tak.
Natomiast prawicowe piszą, że Kukiz jest liderem opozycji. Proszę pana, ja tu nie przyjechałem na wyścig kolarski, tylko się ścigać, tylko o smogu rozmawiać, proszę pana, o bilionie zadłużenia, o w, w, teraz dymach z emeryturami w, w, wojskowymi, o wydarzeniach w Hucie Pieniackiej i tak dalej. Nic się o tym nie mówi, proszę pana. Zupełnie nic. Mówi się o tym, jakie humory ma pan Nitras i jak ładnie śpiewa posłanka Mucha.
No nic się nie mówi, bo Sejm zajmuje się sobą tak naprawdę no, w tej chwili.
Wstyd po prostu. I bardzo przepraszam jeszcze raz obywateli. Z całego serca.
Chętnie za...
Tylko pomóżcie mi zmienić tą durną konstytucję, bo to nie ma nic wspólnego z prawem y, proobywatelskim. To jest propartyjny akt, który umożliwia partii władzy, daje takie same instrumenty w momencie objęcia władzy, jakie posiadało P Z P R.
Bardzo panu serdecznie dziękuję. Bardzo dzisiaj pobudzony, zasadniczy.
Ale mnie pan ciśnienie podniósł, panie redaktorze, że dzisiaj idę tam, ale będę spokojny, obiecuję, będę grzeczny i nie damy się sprowokować wrogim siłą.
Nie damy się sprowokować wrogim siłą, ale serdecznie dziękujemy za rozmowę.
Amen. Dziękuję bardzo.
Kłaniam się nisko, padam do nóg.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.